Wrocław, Kępa Mieszczańska, piątkowy wieczór, stajnia, sklepienia wyeksponowane, podtrzymywane na słupach, kółka do przywiązywania konia. Przepraszam, chciałem zobaczyć to kółko do przywiązywania konia. Odnowione słupy wyeksponowane. Na wysokości sklepień zamontowana instalacja do podświetlania eventów.
Myśli, że pamiętam, że no, wiesz, jako dziecko patrzę, nie ma rodziców.
Stół zastawiony. Można sobie skubnąć winogrona, jest też kiełbasa, jest kura, kurak, nie ma nic dla konia. W stajni powinno być przede wszystkim coś dla konia. No fotoreporterzy tutaj się szykują. Jest wanna.
Stań tutaj, bo to lepiej widnie tutaj, tutaj stań. Nie. O tu, tu, to, o jak jeszcze źle stoisz, o tu teraz. O jak tutaj pan stanie, to teraz jest dobry cień, jest fajnie widać.
Właśnie w cieniu widzę. Dzięki bardzo.
O teraz tutaj stań. Ale jak ty pójdziesz, to nie widać, to ja tu stanę, zobacz. Ja tu stanę, tak? Teraz jest okej.
Dzięki za pomoc.
Ale bo ja tu stoję, a jak
Szalone tłumy zebrały się w byłej stajni. Będzie muzyka, będzie się coś działo. Kępa Mieszczańska, pracownia Maćków. Kłaniam się nisko za piękny efekt osiągnięty w budynku byłej stajni na Kępie Mieszczańskiej.